Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Firewatch, z tej strony Matt i kontynuować sobie będziemy. Co widzę? Co widzę? Masz na myśli, ale że co?
Maybe see what exactly?
Co? Mam widzieć?
Barely make it out, but there's a small wisp of smoke way down to the southwest.
Jest jakiś malutki
Able to find a way over there from the meadow by the lake. Towards 5 Mile Creek, it's in the southwest quadrant of your map.
w południowo-wschodnim
Girls?
I'm pretty sure it's a fire, so yeah, I'd call that a safe bet.
map updated. I to jest gdzie?
Man, they really do not give a shit, do they?
Southwest.
Not the one.
Tam. To będziemy iść tędy, dobra. Opuść sobie mapę. I mamy teraz taką misyjkę. Mogę przejść? Mogę. Nie zginąłem. Czy coś? Coś musi nam mapka się załadować. Okej. Tutaj mamy przejście takie. Save'ik. Trial sign. Tu mamy ten, powiedzmy, że znak ku naszej... Tylko skała. Okej, i co teraz tędy? Nie da się. Nie da się tędy, to którędy w takim razie? Mapko, pomóż. Nie no, to w takim razie muszę iść w drugą stronę, zupełnie w drugą stronę. Tylko jak ja mogę obejść tamto jeziorko? Jak ja mogę obejść tamto jeziorko w tym momencie? Wszystko zależy właśnie od tego. Aha, chyba że pójdę po prostu
Just so you know, I didn't mean to overstep my bounds earlier when you brought up your wife.
tędy. Aha, spoko, nie chciała. No spoko, wiem.
I know you didn't. You were just making conversation. I appreciate it.
Starała się rozmawiać, doceniamy to.
Talk about her if you want.
She's actually very sick.
Jest chora.
I shouldn't be here.
Aha, czekajcie, muszę iść.
Well, in the meantime, you are here, and it's beautiful, and escaping isn't always something bad.
Yeah.
Okej, dzięki za pocieszenie. Nie mogę przeskoczyć tym razem? Jak ja mam się tam dostać w takim razie, moi drodzy? Chyba nie da się tak blisko. Chyba trzeba pójść naokoło. Sprawdźmy sobie drogę.
Będziemy musieli iść naokoło. Niestety na to wychodzi, albo po prostu nie widzę tego przejścia, albo trzeba niestety nawalać naokoło całą dróżkę. Może tu gdzieś zaraz będzie przejście. Puszki, ognicho. Chyba że tu będzie jakieś przejście. Zmieniła się muzyka. Powiedzcie, że to jest jakieś przejście. Chyba nie. Co to było? Sekundeczkę. Pozwólcie, że sobie to po prostu... A, jest! <laughs> Rope hook. I to dobry kierunek? Tak. To dobry kierunek. Możemy iść tędy. Skoro znaleźliśmy pełno lin ostatnim razem w plecaku należącym do kogoś, możemy sobie spokojnie iść i zostawiać liny, żeby móc się później wspinać. Okej. Save'ik. Patrzmy. Ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Dobrze. Świetnie. I jesteśmy w tym momencie gdzie? Tutaj. To co, przed siebie, a później w prawo przy najbliższym jejku. No, najbliższym źródle wody. Skrzyneczkę otwieramy. Zaginiona osoba.
How many hikers go missing in the Shoshone?
More than nine, unfortunately, with most of them being in this area.
Jak dużo osób ginie w Shoshone?
The thoroughfare because it's so remote. Why?
Dlaczego pytam?
I just found an old flyer for a missing hiker. Just got me thinking, that's all. Like how you said one day you were talking to the Goodwins and then the next.
Cóż to za osoba tak w ogóle? Jeszcze sprawdzimy sobie. Mitch Michaels. Ostatni raz go widziałem w 81. Aha, mam 85 chyba. Aha.
That's even worse.
Nie zna tego obszaru.
Didn't get mauled by a bear or stuck in a ravine. He was just a PTSD a-hole who dragged his son out to do a job.
Zupdate'ujmy sobie informację.
Realized it was a bad idea.
PTSD?
PTSD to nie brzmi zbyt dobrze.
That doesn't sound good.
I don't know. He was in the army. He was off.
Był w wojsku.
It's actually the saddest story. He was only discharged.
Because his mother, Brian's grandmother, died. She had taken care of him, and Ned was the only next of kin.
Au.
Damn.
Był jedynym krewnym Ned.
You got to know Brian a little bit? Boy, for as dry as it is this summer, there's an area down here that's lush.
Oh, you must be talking about the Aspen Grove down there.
Ta, być może o tym mówię.
That's where I am.
Those trees are actually one root organism. Did you know that?
I did.
Nie, nie wiedziałem.
Yeah, they share their water as a colony that can live for hundreds of years, even through fire. Can you believe you're actually getting paid to learn all of these amazing things?
Wow.
Also, by what it looks like on the map, lead you towards where we saw that smoke.
Czy mógłbyś wierzyć, że płacę ci za uczenie takich wspaniałych rzeczy? I ten strumień powinien mnie doprowadzić do tego... O, proszę.
Found one of their empties. I think we're on the right track.
Roger that.
Chyba znaleźliśmy nasze panienki.
There's some cloth out here. It looks like it was torn from something. It's a really nice waterfall.
Coś się urwało. I piękny.
Given those girls love a skinny dipping, I bet they're nearby.
Coś gdzieś niedaleko powinny być te panienki. Czy przed nami jest w takim razie... Opuśćmy sobie mapę. No proszę.
I see a campsite, and it looks like they've got a fire.
Is it them?
Ah, found my sheets!
Znalazłem swoją pościel.
Your tower.
Looks like
Teen Zone.
I've entered the teen zone.
Magazyn.
These girls have a full case of beer left here. A full case.
Well, they're little shits, I guess.
Pełną puszkę
It is some dedication. Well, I found some dangerous hunks.
Dangerous Hunks.
On earth are you...
Czy ty...
It's another one of those magazines.
A, jeden z magazynów. Zadeptaj. <laughs> Wolę bardziej zadeptać, dobra. To co mam jeszcze zrobić?
You know, maybe I should take one of their sleeping bags as payback.
Może powinienem wziąć jeden ze śpiworów.
What you want?
The tent looks like it's been through the shredder.
Zniszczony.
Would explain that scrap I found.
What could have done that? Like a deer or a...
Przeczytajmy, co do nas napisały.
I don't know, it sounds crazy, but even a bull elk.
Przeczytajmy. Drogi psycholu, czyli chodzi o nas. Mamy nadzieję, że jesteś cholernie szczęśliwy. Idziemy sobie i idziemy znaleźć policję czy cokolwiek, by powiedzieć o tym, jak wyskoczyłeś na nas przy jeziorze, potem jak przyszedłeś i zniszczyłeś nasz obóz i wziąłeś całe nasze rzeczy. O, i oczywiście kradnięcie majtek jest obrzydliwe. Prawdopodobnie jesteś mentalnie zrąbanym mordercą z siekierą, więc idziesz do więzienia. Mam nadzieję, że to było warto być dupkiem przez kilka fajerwerków.
It's off its rocker.
Pała.
Whatever did it, did not hold back.
You've got that camera, right? It might be a good idea to get a few snaps, just in case.
Yeah. Oh, they're gone.
For sure.
How can you tell?
The girl left someone, me, I guess, a note.
Zniknęły, na pewno. Zostały...
Say.
They called the police because they think I attacked
Myślą, że ja to...
<sighs> Did you?
Nie bądź śmieszna.
It's not ridiculous. I've known you what, 3 or 4 hours?
To nie jest śmieszne.
Maybe you're nuts.
Znam cię nawet może przez cały dzień, może jesteś szaleńcem.
them here to sit in a tower, all right? Not get into some mess with a bunch of co-eds.
It's fine. They're gone?
Yeah.
Zniknęły.
But you should see this place. It's weird.
Weird stuff happens in the woods.
Jest dziwne.
It could be other campers. They could be having a bad mushroom trip. We really don't know.
<laughs> Mogli być co inni wycieczkujący.
But they're gone. There's no way to call the cops. They're not coming back. And we can like to quiet summer.
Nie możemy zadzwonić po glinę, nie wracają. Możemy
Yeah.
zabrać się za robotę. Ej, nie zdążyłem zrobić zdjęć. Ale no cóż, mamy przed sobą dzień trzeci w Firewatchu. Zobaczymy, co on nam przyniesie. Naprawiamy sobie okno. Find boards downstairs to patch windows. Znajdź deski. A tą stronę. Poniżej, by naprawić sobie, załatać sobie.
Hey, Henry.
Yeah.
Co tam?
What do you look like?
Jak wyglądasz?
What are you asking?
I'm horribly superficial.
Czyżby ktoś... Okej. Jeżeli Tom Cruise miałby dobrze wyglądającego brata bliźniaka, to byłbym ja.
Bad. I read in People he's like 5 foot nothing.
Yeah, well, you can't win them all.
Okay, that gives me a good start.
<laughs> Dobry start. A tu jest jakaś deska.
Hope I can only tell you're a white guy wearing shorts.
It's
Jestem tylko białym kolesiem noszącym.
by the way, I'm not white. It's not very, PC or whatever they say.
To niezbyt miłe.
God, you are the whitest man. <laughs> Wow. I don't need a lot to that.
Jesteś najbielszy?
And about shorts, what do you normally like to wear?
Cóż to ma znaczyć? Ciuchy?
Clothes, I don't really think about it.
Oh, come on.
I got a sweatshirt I like, good jacket I got at Buckle Barn.
Mam fajny sweter i kurtkę z
Ooh, I love the Buckle Barn.
Just one of those brown ones, you know.
Buckle Barn.
I do.
Gdzie są te dechy? Tu jest jakaś decha.
What about your face? I'm looking at you across the bar. What do I see?
Co widzi, jak patrzysz?
I got a broken nose.
Mam złamany nos.
Not bad or anything, but yeah.
How'd you do that? Your illustrious boxing career?
<laughs> I wish. No, a guy was drunk and jumped on
Koleś był pijany i skoczył na moje plecy.
the parking meter.
I się poślizgnąłem i no, walnęliśmy w
I want to know about your eyes.
Get out of here.
parkometr.
I'm drawing you.
Need to know.
You're
Rysuję cię.
Is that okay?
Rysuje nas?
Don't <laughs> answer. I'm gonna do it regardless.
Okej.
Your eyes, tell me.
They tired, I think.
Zmęczone.
Oh, yeah?
Yeah, you hit a certain age and you just you're a younger person who just looks tired all the time.
Zmęczone oczy. Wiesz, jesteś w tym wieku i jesteś młodszą osobą, która wygląda po prostu ciągle zmęczoną.
Yourself,
I guess I'm getting old.
Well, some people might see distinguished.
Niektórzy ludzie mogą wyglądać...
Got it.
Nie, dobra, distinguished no idea, nie mam tego pojęcia, co to może znaczyć.
Absolutely.
Oh, and that window's all patched up.
Zadowolono, tak świetnie. I już załatałem okno.
What should I do now? What's next?
What's next? What do you think is next?
Jak myślisz, co jest następne?
You're the one giving me tasks for 2 days straight.
Ty ostatnio dawałeś mi przez 2 dni rozkazy.
What's next is you sit in that room until September 1st and call me at the first sign of smoke.
Aha, czyli siedzimy tu do 1 września i
Why don't you let me know when you're mentally prepared for that task, and I'll give it to you.
Okej, jestem gotowy.
Okay, I think I am ready to tackle my long-term commitment of keeping this national forest safe from total destruction.
Tak, będziemy utrzymywać ten piękny narodowy park przed zniszczeniem.
I am glad to hear you've really thought this through.
Of course.
Dzięki, oczywiście.
We've issued you a comfy chair to sit in and everything.
O!
You know, it's not really that comfy. It's wooden and there's no padding.
Nie jest tak wygodne to krzesło, jest drewniane i w ogóle.
Heavy, splintery.
Aw. Well, regardless, take a seat. The forest depends on you.
Aha, fajnie, dzięki. Co? Szybko poszło, moi drodzy. Mamy już dzień 9. Czyli przesiedzieliśmy sobie 6 dni i nic się nie stało, co oznacza, że coś się teraz stanie? Kanapeczka. Pyszności.
Hello, Henry. Having a nice afternoon?
Co, nawet spoko.
Not too bad. I could get used to it out here.
That's nice. Look, I called with bad news.
O, złe newsy ma.
Two young women, Chelsea Stevens and Lily McLean, were reported missing.
Dwie młode kobiety, Chelsea Stevens i Lily McLean,
They've got parents out in California who haven't heard from them in a week.
zniknęły.
They were supposed to meet an aunt down in Cody.
Powinny spotkać ciotkę w Cody.
You're the girls from last week, then you're probably the last person to have seen them.
Jeżeli to są dziewczyny z zeszłego tygodnia, jesteś ostatnią osobą, której je widziały. Bardzo...
You should tell whoever that I'm happy to be questioned. I yelled at him, but that's it.
Krzyczałem na nie, ale to tyle.
Look, it's not an issue. I mean, if they turn up dead, then maybe. Should I just not say anything and save you the trouble?
Jeżeli to nie jest jakiś problem, jeżeli, chyba że umrą. Możesz wspomnieć.
I think it's worth mentioning something.
Yeah. I'll keep it vague. I really don't want to talk to the cops.
Nie chcesz gadać?
Me neither.
Spoko.
All right, Henry, thanks. Enjoy the sunset.
Nie ma sprawy.
Jejku, szybko poszło, moi drodzy. Szybko nam mijają dni. Naprawdę szybko i to naprawdę spoko. Ja to do niczego się nie boję, <laughs> mogę się spokojnie przyznać.
Henry. Henry, wake up.
O, obudziła nas.
Get out of bed and pick up the radio.
A, już, już.
What do you want?
Hey, you big dumb idiot.
Julia? Jest trochę późno.
Babe, it's late.
I know it is. You sound tired.
Brzmisz zmęczony.
I am.
Are you having a nice time?
Sure. Are you?
Jest u mnie spoko.
Everything good there?
Co u ciebie?
Jules?
What? Oh, sorry, Henry. Yeah, I'm good.
I wszystko na nim dobrze.
Oh, that's good.
Well, I'll let you get back to sleep then.
Pozwolę ci iść spać.
Okay, Jules.
Delilah seems nice.
Tyle wydaje się być miłą.
Sure.
Bye, baby.
Papa. Porozmawialiśmy z Julią. Przyjemnie. Dzień 33. Gdzież to jesteśmy?
Is it too much of a pain in the ass to bring supplies all the way up to our towers?
Well, I get my stuff hand-delivered.
Czy aż tak boli was dupa, żeby nie przynieść trochę
Oh, how's that work?
It's the perks of a decade of service.
zapasów do wieży?
You're out hiking in 90-degree heat, and I get to do crosswords. Isn't life truly unfair?
A, czyli że my się wspinamy przy 90 stopniach Fahrenheita, ona sobie robi.
Anyway, when you find the supply drop, remember it's not just for you, okay? Other lookouts, biologists, a few people there.
Czy znajdziesz, to nie tylko dla ciebie.
I don't want to have to call in for more.
Czyli to nie tylko dla nas.
There should be loads of good stuff, though. Beans, prunes, jerky. You know, my sister eats 6 prunes a day.
Powinno być fajne rzeczy.
6. She's, like, really precise about it. She'd be great at this job if she didn't need wheelbarrows full of marijuana to function.
Okej. O, jakieś marihuana. Czy widzę, że grubo?
Hey, so who's Jules? I don't mean to pry. It's just,
Jak znasz jej imię?
How do you know that name? I haven't said anything about Julia.
Nie mówiłem nic o Julii.
Wait, is there something going on that I don't know about?
<laughs> What? No. Look, a couple of weeks ago, you called me in the middle of the night, and you were talking in your sleep, I guess.
Co?
I only heard the name Julia, so I figured I'd ask.
Usłyszałam tylko imię Julia.
Hey, Delilah?
Chwila.
What do you got? You found him?
Nie, nie.
No, not yet. Why would there be a fence out here?
Because sometimes hikers go Ass over tea kettle went on a trail.
Aha, sobie chodzą.
Look. So, a couple of months before I took this job, I was with this guy, Javier.
Kilka miesięcy temu wziąłem tą pracę i byłam takim kolesiem Javierem.
He's incredible, caring, sexy as hell.
Wspaniałym, dbającym, sexy.
He was a driller down in Casper.
Był...
We dated for almost 5 years.
Jejku, ja idę w tą stronę.
I was working with the Wyoming Outdoor Leadership School.
Spotkali się nas przez 5 lat.
I was obsessed with it. I wanted to be an instructor so badly.
Chciała bardzo być instruktorem, była w szkole.
I was sure I was going to marry Javier as soon as I could be bothered. Waltz was also a good excuse to get out of town, drink whiskey in the mountains, cut loose.
Aha, o, tu są te liny.
Then, Javier's brother got killed working in Gillette, and
O, brat Javiera został zabity.
for some reason, I didn't come home.
Nie wróciła.
Javier said it was fine. He'd go to the funeral, take care of his mom, stuff like that. It'd be easier solo.
Będzie łatwiej, jak pójdzie sam.
Came back, he left me.
A kiedy wrócił?
I came out here, applied, and told my sister he fucked our neighbor.
Zostawił ją. Aha, i powiedział siostrze, że spał z sąsiadką.
I lied to you. I came out here with a broken heart just like you.
A czyli przyszła tutaj z złamanym sercem, tak jak ja.
I figured you've told me so much about you, so, you know, there's something about me.
Tak jak, no, my. Jesteś o nas, albo jesteśmy popieprzeni.
Fucked up.
No nic, to by było chyba na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Kilkanaście dni nam minęło, jesteśmy niedaleko supply dropu, czyli zrzutu zaopatrzeniowego. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Firewatch. I no cóż, mam nadzieję, że będziecie oglądać kolejne odcinki. Hej, hej!